Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Gosia Pielichowska, jestem dietetyczką i psychodietetyczką i zapraszam na dzisiejszy Power Walk. Chciałam Wam pokazać piękny widok, jaki tutaj. Zobaczcie, jak to słońce pięknie wschodzi. Jesteśmy właśnie na Molo Południowym. Tam jest akwarium gdyńskie. Proszę bardzo, tam z tyłu jest też uniwersytet, a my idziemy w stronę Mola Południowego. Już się przekręcę. O, przekręcę, kamera się przekręci oczywiście. Dzień dobry, moi drodzy, zaczynamy dobrze dzień. Nie wiem, dla mnie dzisiaj jakoś jest tyle energii. Bardzo dobrze, ja się cieszę i bardzo chętnie się tą energią również podzielę z Wami. Właśnie wychodzę, jestem na spacerze. Ciekawa jestem, czy Wy też jesteście na spacerze. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy już wychodzicie, czy może słuchacie nas dopiero jeszcze w łóżku, się zbieracie gdzieś. Dajcie koniecznie znać i też dajcie nam znać, jak Wam się podoba ten nasz nowy format, te króciutkie power walki, prawda? Nie te takie długie, 20-minutowe, a taki jak właśnie ten dzisiejszy, krótki, tam gdzie tylko na chwilkę się widzimy, ale zachęcamy Was do tego, żeby wstać, wyjść z domu i wystawić na to światło naturalne. Ja wiem, że już teraz coraz mniej czasu jest, w sensie coraz później się to jasno zaczyna robić i trochę ciężej jest po prostu wstawać, ale tak czy siak zachęcamy Was do tego, żeby wychodzić, żeby tą pierwszą rzeczą po przebudzeniu było napicie się szklanki wody, a następnie wyjście na spacer, żeby dopuścić do siebie trochę tego światła naturalnego i żeby po prostu rozruszać to ciało, bo naprawdę fantastyczne jest potem samopoczucie na cały dzień. Moi drodzy, właśnie ja jestem na spacerze i chciałabym Was zachęcić do tego, ponieważ dzisiaj ja nie będę długo mówić, ale będę sobie słuchać czegoś innego. Mam słuchawki tutaj w torebce, zaraz je sobie odpalę, żeby posłuchać odcinka. No i właśnie jakiego Power Walka. Wybrałam, moi drodzy, z naszego archiwum na dzisiaj dla siebie Power Walka z 27 marca, to był Power Walk Joasi Flis pod tytułem Zderzenie z rzeczywistością. I jest to dla mnie bardzo ważny Power Walk, dlatego że ja w ogóle lubię słuchać Asi Flis, też bardzo lubię czytać jej książki, bardzo mi się podobały, ale akurat ten odcinek jest takim, który przypomina mi, że rzeczywiście te nasze oczekiwania, które mamy, czy wyobrażenia, no nie zawsze zgadzają się z rzeczywistością i to jest trochę takie pyk, zderzenie się, jak właśnie ze świętym Mikołajem, o którym Asia mówi właśnie w tamtym Power Walku. Także zachęcam Was do tego, żeby wrócić sobie do tamtego Power Walka, tam posłuchać, albo do innych Power Walków, które być może Wam zapadły w pamięć, są dla Was ważne, ciekawe i chcielibyście do nich z powrotem sobie wrócić, żeby ich posłuchać właśnie dzisiaj, właśnie na tym spacerze. Także ja Was do tego zachęcam, życzę Wam ogromnie dobrego dnia, takiego dobrego początku dnia. Ja naprawdę jakoś mam naprawdę dużo dzisiaj energii, więc dobrze go zacznę. A jeszcze ostatnia rzecz, o której chciałabym wspomnieć, to słuchajcie, w niedzielę bądźcie z nami na Power Walku, bo mamy absolutnie fantastycznego, wyjątkowego gościa. Gościem Mateusza będzie Martyna Wojciechowska. Fantastyczna osoba, Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się spodoba to nagranie. Też jestem bardzo ciekawa, <laughs> jak to będzie. Też na pewno będę, bardzo chętnie posłucham. Także zapraszamy. Niedziela, Power Walk, 6:15 będzie spacer z Martyną Wojciechowską. Moi drodzy, na dzisiaj ode mnie tyle. W zasadzie dajcie znać w komentarzach, jak Wy się czujecie, gdzie Wy dzisiaj spacerujecie, czy może później, czy może teraz. Jesteśmy bardzo ciekawi, bo jesteśmy w tym wszystkim razem i razem sobie spacerujemy. A w kontekście jeszcze mojego nowego budowania nawyku, ponieważ mamy wrześniowe wyzwanie, to już tym, jak mi idzie, podzielę się z Wami w poniedziałek. Także do zobaczenia, przypominam o uczestnictwie w niedzielę i dobrego dnia. Hej!